Na początek pokażę Wam wygląd olchy czarnej. I tu w oddali mamy ładne olszyny. Zbliża się zima, a więc większość liści już opadła. Tak wygląda listek w przybliżeniu. Na wierzchołku ma charakterystyczne wcięcie. Nie ma czubeczka. Ja też go nie urwałem. Te długie kluski to są kotki męskie, a te malutkie, czerwone, niewyraźne to kotki żeńskie. Te małe szyszeczki to owocostany. Często pozostają w czasie zimy na drzewie. Reszta zdjęć przedstawia już korę. Jak widzicie, młoda ma charakterystyczny wygląd. Z wiekiem już się zmienia. I trzeba już nabrać wprawy, żeby poznać kilkudziesięcioletnie drzewo po samej korze. Te pojedyncze drzewa, które widzicie w oddali, są to olchy czarne. W Polsce występują trzy gatunki olch. Olcha czarna na niżu, olcha szara w górach i wysypowo na niżu i zielona tylko w formie krzewu w górach. Jest to drzewo odporne na wilgoć, przeważnie rośnie na terenach zalewowych, przy rzekach. Dlatego też od dawna jest używana w budownictwie, zarówno lądowym, jak i wodnym. Podobno kora włożona razem z żelazem do wody po kilku dniach zabarwi się głęboką czernią. Tak kiedyś siodlarze, szewcy farbowali skóry. Liście spadające do wody również barwią na czarno. Wyczytałem też, że słane w stodole liście pod zboże zabezpieczają od myszy, a zbierane z rosą i rzucane na podłogę sprawiają, że wyginą pchły. Trzeba to przetestować. W budzie psu porozrzucam. Temu osobnikowi.
Jest też taki zabobon, może już zapomniany, który rozbawił mnie, dlatego o nim mówię. A mianowicie dzieci cygańskie dlatego mają tak ciemną skórę, bo po przyjściu na świat zanurzane są w wywarze z olszynowej kory. Po pierwsze, to odróżniać miało je od niecyganów i wykluczać ewentualną zamianę. W szpitalach by się przydało takie kolorowanie dzieci, jak pisaneczki. Mielibyśmy pewność, że dostajemy te przez nas robione. A tak to dopiero z wiekiem może wyjść, jak podobieństwo będzie nie takie. A po drugie, było to czymś w rodzaju chrztu z wody. A prawda jest taka, że drewna olchowego wilgotnego w połączeniu z jałowcem cyganie używali do wędzenia, bo drewno to dawało wiele dymu i piękny kolor wędzonemu mięsu. Olcha ma zastosowanie przy leczeniu ran, obrzęków, biegunek, zapaleniu gardła i w przeziębieniach, kamicy żółciowej, kobiecych chorobach, krwiomoczu, stanach zapalnych nerek. Surowcem leczniczym tego drzewa są liście, kora i szyszki, a zawierają one m.in. witaminę C, trójterpeny, inaczej barwniki roślinne, które zwalczają wolne rodniki, żywice i dużo garbników. Kora działa przeciwbiegunkowo, aseptycznie i silnie ściągająco. Zewnętrznie wywar z liści używany jest do płukania dziąseł i przy chorobach skóry. To by było na tyle.